Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj omówimy sobie ISU 122S i standardowo zaczniemy od pancerza. Słuchajcie, spód to 90 mm, później następuje taki cienki paseczek 100 mm. Na zaokrągleniu mamy już 90 mm, a na górze tego pojazdu to już tutaj ta półeczka 60 mm. Nadbudówka posiada z lewej, jak i z prawej 90 mm. Nie ma tutaj żadnego weak spota, jeżeli chodzi o tutaj klapkę, wizję kierowcy. No i później 75 mm ciągnie się absolutnie na całej powierzchni bocznej, zaś dół tego pojazdu to 90 mm, a gąsienice z kółkami liczone jest jako 20 mm pancerza warstwowego. Co się tyczy wrzutki dla artylerii, to cała góra pojazdu, przód jak i tył, to 30 mm i tutaj również, tak jak mówiłem, 30 mm. Potylica nadbudówki to 60 mm i również 60 mm znajdziemy na tyle pojazdu, zarówno u góry, jak i u dołu. No i jeszcze zostaje nam wielkie, masywne rosyjskie jarzmo, które, jak wszyscy wiedzą, pochłania pestki niczym pelikan. I wokół jarzma mamy tutaj 115 mm. Wyjątek stanowią tylko tutaj wzmocnienie w miejsca tych nitów do tej takiej miseczki. Mamy tutaj 145 mm, zaś tutaj już występują trzy pancerze warstwowe 60, 100 plus 30. Samo jarzmo to 100 mm plus 60, góra tego daszku to 30 mm i bok jarzma, tego wypustki pod jarzmo to 60 mm. I tak wygląda pancerz naszego ISU, a Państwa zapraszam do garażu, aby pokazać tego Brytana. Ta, jakbym to powiedział, ekskluzywna maszyna, mianowicie kolekcjonerska, co zaraz wytłumaczę, występuje bardzo, bardzo, bardzo rzadko w sklepie premium. Wygląda naprawdę prześwietnie, szczególnie tutaj te dwie tak zwane zapałki służące do wydobywania pojazdu z bardzo grząskiego terenu. No, niemniej jednak ja mogę od razu Państwu powiedzieć, że maszyna ta nie jest szczytem możliwości. Fantastyczną atrakcją jest oczywiście jest wartość kolekcjonerska plus załoga z darmowym perkiem bija. Reszta no, wymaga naprawdę wiele do życzenia. Chodzi mi tutaj o pancerz. Będziemy poruszali się czteroperkową załogą.
Niewątpliwie te moduły jak wentylacja, dosyłacz i ulepszony system naprowadzania pasują do mojego stylu gry. Pamiętajmy, że pojazd może być rzucony na 9. tiery, gdzie no, może przejść bardzo, bardzo ciężkie chwile. Radyjko 730 metrów, silniczek 600 koni, 15% prawdopodobieństwa na podpałkę, co daje nam 12,9 mocy na tonę i pojazd porusza się 43 do przodu, 12 do tyłu, obrót 32,18. No tutaj najgorzej nie jest. Mamy 350 metrów zasięgu widzenia, jest <laughs> ślepym kretem. I oczywiście to, co jest ewidentną zaletą tego pojazdu, to 122 mm działo. Mamy tutaj 8,11 szybkostrzelności, standardowo 175 na PP-kach, 217 na APCR-ach i 64 na HE-kach. Mówimy tu oczywiście o penetracji. Zadajemy średnio 390 obrażeń, a jeżeli kogoś plaśniemy HE-kiem z przebiciem, to nawet 530. I nasz DPM wynosi 3162. Słuchajcie, to działo strzela jak karabin maszynowy. No, rozrzut na 100 metrów. Tutaj nie ma tragedii, jeżeli chodzi o tego typ działa, 0,41. Natomiast 2,9 czasu celowania to jest naprawdę długo. Działo posiada minus 6 opuszczania. Niestety tylko na boki odchyla się o 8 stopni. Nam udało się z załogą i modułami zbić tutaj czas celowania do 2,42. Nasz rozrzut na 100 metrów to 0,38, natomiast nasz DPM wzrasta aż do 3831. Mianowicie chodzi tutaj o to, jeżeli w naszym krzyżaku, jeżeli kogoś dopadniemy na to działo, nawet 9 tier i będziemy mogli go przebić, to absolutnie te ISU zdrainuje go do końca, wykończy go, rozerwie go na strzępy. Kamuflaż, słuchajcie, jest w miarę. Ja mam tutaj załogę z kamuflażem, może coś przykapimy, ale summa summarum z tym wszystkim na zasięg widzenia to zaledwie 370 metrów. No i zobaczymy, jak będzie pierwsza bitewka. Miejmy nadzieję, że wyrzuci nas na topkę, gdzie będziemy mogli trochę dać wodzy fantazji, pokazać, jak to działo wjeżdża i katrupi. No, słuchajcie, jesteśmy na topce. Nie ma jakiejś tragedii. Tam jest miękki ciężar. KW2, KW2 niedobrze. KW2 niedobrze.
A gdzie by tu jechać? Jest zagadka. No przyznam się szczerze, że pojazd wygląda wyśmienicie. Ale uwierzcie mi, myśląc o tym pojeździe jako czołgu premium, który mógłby coś robić, no to lepiej wybrać 122-44. <laughs> No, tylko kuszące oczywiście jest tutaj posiadanie załogi z darmowym perkiem Bija. Jest to mega kolekcjonerski pojazd. Pojazd naprawdę pojawia się bardzo, bardzo rzadko i jest oczywiście historycznym, prawdziwym pojazdem. Dobrze. KW2 pojechało na lewo, to mnie bardzo, bardzo cieszy. Su-100M1, no tego ja nie chcieć. Ale tego ciężaru bym tu przyjął. Najgorsze jest, że po tej stronie mam więcej odsłoniętego pancerza. No, jest cały zasłonięty tam za tym nasypem. Powiem wam, że to nie ma sensu tego forsować. Proszę, odłamkowo burzące tutaj zadziałają. No i właśnie. W tym miejscu mamy tutaj więcej pancerza pokazujemy, co jest niedobre. Bardzo niedobre. Dobrze, wycofamy się. Dingu ding. No to Sus to ładnie dostał strola. A może zwykły? Spójrzcie, jaki jest reload. Pyk. 6,1 sekundy. No, czyżby? Na środku stoję, ale... Boom. Gdybym jeszcze tak zwanie trafił. No cóż, trzeba będzie ich tu wpuścić.
Tutaj, o tak, odegniemy się. No, trochę taka kamperiada, ale jak widzieliście, no nasz pancerz nie ma go. Nie ma go, jesteśmy bardzo, bardzo dużym celem. To jest strasznie niewygodnie. Niewygodne. Góra zostaje. Miejmy nadzieję, że oni tam sforsują tą górę. Aha, nasi się przelewają na środek. No dobrze, zarzucimy odłamkowo burzący. Spróbujemy chlasnąć tego TDK. A jak nie, to przełączymy na amunicję premium i ładnie zasłania, ale niestety, no niestety szósty tier bez problemu na zwyczajnych pociskach leje nas i chyba nas kończy. Nie, mega fuks odbite. <laughs> Ale wyobrażacie sobie, że na zwykłym PP-ku on tam ma bodajże około 145 penetracji, ma niecałe 150 na pewno. No, nic nie robimy. Leon zawodowiec tu pewnie się przyczai na tyle. A! Czujny jak ważka. Jakbyś się tak odsunął, to może bym jednak miał ten pocisk. Mogę powiedzieć, że kiedy po raz pierwszy raz ten pojazd pokazał się w sklepie premium, zakupiłem go i bodajże w drugiej czy trzeciej bitwie udało mi się ubić na nim medal Fadima. Także to już jest nie lada osiągnięcie, ale no, ja traktuję ten pojazd absolutnie kolekcjonersko.
I jeżeli ktoś, tak jak już mówiłem i przypomnę jeszcze raz, z Państwa chce pojazd, który będzie zarabiał kredyty, który będzie się mu przyjemnie grało, to nie jest tego typu pojazd. To jest prześwietny, przepiękny pojazd kolekcjonerski, ale absolutnie nie spełniający norm i kryterii maszyny, która będzie budziła u nas uśmiech na twarzy. Mamy to super działo, mamy ten mega reload, ale cała bryła i konstrukcja tego pojazdu wymaga bardzo, bardzo dużo do życzenia. I cóż my tutaj zrobiliśmy w tej bitwie? A użyjemy sobie. A więc odznaka mistrzowska trzeciej klasy, ogień skuteczny. O, byliśmy na czwartym miejscu w zespole, wylosowało nas super, bo na siódme tiery z szósteczkami, czyli czwarte miejsce. Wynik to 1349 punktów uszkodzeń, 220 zablokowanych przez pancerz, to farciarsko, bo to nie było jarzmo, jeden frag i suma summarum 75 278, tylko pamiętajmy, że tutaj dostaliśmy jakieś nagrodę za misję 50 tysięcy, czyli dostalibyśmy troszeczkę ponad 75 tysięcy kredytów. Przepraszam, 25 tysięcy kredytów. No, o, w tym kamuflażu wygląda ten pojazd absolutnie jeszcze lepiej. No, jest naprawdę prześwietny. Brama Brandenburska idealnie pasuje do tego modelu. Lecimy dalej. Murowanka i mamy tu już ósme tiery. Cóż my tu będziemy grali? E25 razy 3. My też mamy to samo. Jedna artyleria. Czy jechać lasem? Czekajcie. Bulldog, coś tam. Nie, bo objedzie, zabije. Pojedziemy na przepychacz, zobaczymy, co tam się będzie działo.
No, gdyby ta maszyna posiadała pancerz, lepszy pancerz, no to można by się cieszyć, ale z tym pancerzem z przodu i tak wielką powierzchnią i zarówno dołu, jak i góry, no kapusta po prostu, wchodzi jak kapusta. Czyli Bulldog ma tutaj pojazdy wsparcia. Na przepychacz nie pojechało nic. Cześć. Ła! Weszło. AT8. I tu już sobie przełączymy na amunicję. Nie zauważyłeś mnie. Na amunicję premium. Nie chciałbym, żeby nagle się tu okazało, że artyleria, patrz. No dobra, tam to mnie nie interesuje. Tu mnie bardzo interesuje. Ba. Stoi pod złym kątem, czyli tutaj będziemy, bo przez celowniczego, tak? No, oczywiście strzał artyleryjski. Ogłuszenie spowodowało, że nie mogliśmy przebić pojazdu. No i szybki zgon. Widzimy się przy wynikach bitwy. Kolejne zwycięstwo, niestety wyniki nie najlepsze. Mamy tutaj odznakę mistrzowską trzeciej klasy, ogień skuteczny. No słuchajcie, tak się to kończy. Jeżeli wyjeżdżamy i chcemy kogoś skasować tym superdziałem, musimy się liczyć z tym, że ktoś może pokrzyżować nam szyki. Żaden pojazd we frontalnym starciu z tym pojazdem, przynajmniej z tymi, które on się spotyka, nie ma szans, jeżeli będziemy zawsze przebijać. Tak, ale jeżeli ktoś już będzie w nas strzelał z boku, no to właśnie tutaj mamy idealny, żywy tego przykład, że pojazd no, nie należy do najlepszych w tym wykonaniu. Mamy tutaj szóste miejsce pod względem zespołu w damage'u, 1130 punktów uszkodzeń, 141 za naszą pomocą, 22 707 kredycików. Tak to wyszło i pojedziemy sobie ostatnią bitewkę. Oczywiście tutaj pamiętajmy o tym, że idealnie się tutaj nasz pojazd prezentuje z Bramą Brandenburską i z całym wydarzeniem. Zresztą tutaj na samym końcu, jako pojazd historyczny, który był w momencie zdobywania Berlina i defilady przy bramie brandenburskiej. No cóż, także zobaczymy, co nam przyniesie ostatnia bitewka. Spróbujemy ją troszeczkę bardziej zagrać ostrożnie, lecz no, ja nie za bardzo przepadam za tym pojazdem. Lubię go mieć w garażu, lubię go posiadać jako wartość historyczną i kolekcjonerską, ale absolutnie nie należy ona u mnie do pojazdów, do których bym wracał lub wspominał, lub nie daj Boże jeździł i posługiwał się nim na co dzień. No, mamy tutaj tragiczne losowanie oczywiście na dziewiątki i myślę, że ponieważ jesteśmy tutaj bliżej, to pojedziemy sobie na lewo. Spróbujmy zająć jakąś kamperską pozycję i coś może ustrzelimy albo ustrzelą nas. Chwileczkę, włączę sobie pociski śmierci na początek. No na szczęście z tą załogą i modułami kamuflaż tego pojazdu nie jest tragedią. Zobaczymy, może ktoś da jakieś światełko w tunelu. No i jak to mówią, pozamiatane. Jeszcze lepiej. Mieliśmy o dziwo spota. Dalej nie mamy spota, to jest bardzo ciekawe. To cieszy. A po prostu się tu kolega nie wychylał. Ale nasze Progetto słodko dostało. No, nasza artyleria kompletnie tutaj nie chcą pomóc. No za to ich jak najbardziej. O, ładnie, po naszym spocie.
0 do 3, jest bajecznie. Nasza artyleria dalej tego nie wymyśliła, że tutaj można strzelać. Co tu się dzieje za nami w ogóle? Ładnie. Dalej mnie nie wyspotował. Ciekawe. No, gdyby nie ten Leopard B i przypuszczalnie Wutek na tyle, no to bym się tam rzucił, poświęcił. 1 do 5, no jest rewelacyjnie. No tam można by strzelać. Dobrze, Udosik strzela. Czekajcie, przełączymy na amunicję premium. Tak, ten teraz. Nagle wpadł na to samo.
O, i tego właśnie chciałem uniknąć. Czy uda nam się? Aha, nie uda nam się. Spocik z boku. Indian Panzer. No cóż. Widzę tutaj padnie rewelacyjny wynik. Zobaczymy się oczywiście jaki. No, można by wysnuć taką śmiałą teorię, że jeżeli włożymy pojazdy historyczne do gry World of Tanks, okaże się, że mamy do czynienia z jedną wielką kupą. Mamy tu na przykład takie przykłady jak Tygrys Królewski, Tygrys Normalny, no i biedne ISU 122S. Niemniej jednak mamy tutaj porażkę. Zajęliśmy na dziewiątych tierach raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste miejsce względem damage'a. No nasz team był tragiczny, my również. 549 punktów uszkodzeń, 140 zablokowanych przez pancerz, 116 za naszą pomocą, 12 596 kredytów. No tego chyba byśmy nie chcieli od czołgu premium. Trzeci raz powtórzę, nie lubię tego pojazdu. Super mi się podoba, jest mega kolekcjonerski, ale jeżeli chodzi o wartość bojową i maszynkę do grania, do użytku codziennego, no to nie róbcie tego, bo będziecie mieli takie bitwy jak ja. Mogą Wam się udać oczywiście dobre bitwy. Mnie się udawały tym pojazdem, jak już mówiłem, wbiłem tutaj medal Fadima. Niemniej jednak prześwietnie wyglądający pojazd, jak dla mnie bardzo, bardzo męczący i uciążliwy, jeżeli chodzi o grę tym pojazdem na normalnym, randomowym polu bitwy. Słuchajcie, gościem dzisiejszym było historyczne ISU 122S. Z Państwem już się żegnam i zapraszam na kolejne odcinki garażowe. Pa, pa.